Siema, dzisiaj wam opiszę trening podczas kwarantanny, który robię w domu. Czyli zaczynamy rozwój barki. Pierwsze barki są tak: rotacje, dwie serie po czterdzieści ruchów, potem wyciskanie wąsko z hantlami, cztery, jedna seria po dziesięć ruchów, potem wyciskanie sztangi na, na, na krześle, mam dziesięć serii maksymalnie ruchów, ile wejdzie, potem sześć serii wznosów, to jest maksymalnie powtórzeń, ile wejdzie. Potem zabawy też mam maksymalnie powtórzeń, ile wejdzie, tylny akton dwanaście serii maksymalnie powtórzeń, ile wejdzie, wyciskanie młotkowo, wąsko, a jedna seria dwadzieścia jeden powtórzeń i z przytrzymaniem dwadzieścia jeden sekund. Potem przechodzimy do klatki. Klatkę mam tak, klata łapy, wyciskanie z ziemi pięć serii maksymal-, maksymalnie powtórzeń, potem mam wyciskanie z poduszki cztery serie maksymalnie powtórzeń, potem mam wyciskanie wąsko z y, ziemi cztery serie po maksymalnie ilość powtórzeń, opuszczanie cztery serie maksymalnie ilość powtórzeń, roz, rozpiętki dziewięć serii po sześćdziesiąt cztery ruchy, hantla z gumą y, dwanaście serii y, maksymalnie ruchów, maksymalnie, czyli mogę robić tyle, ściąganie liny dwanaście serii maksymalnie ruchów, młotki pięć serii maksymalnie ruchów, ściąganie liny na tytuł znowu dziesięć, dziesięć serii maksymalnie ruchów i sztanga y, maksymalnie ruchów, czyli mam pięć serii maksymalnie ruchów sztangą. Potem przechodzimy do dupy. Dupa to jest dziesięć serii hip thrustów maksymalnie ruchów, Op-, yy, odnoszenie nogi z gumą cztery serie, z trzy serie, sorry, trzy serie dwadzieścia, dwadzieścia, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, gluten bridge dziesięć serii maksymalnie ruchów. Potem przechodzimy do pleców, czekaj, znajdę plecy tylko, plecy, prze-, plecy już dziesięć serii martwego ciągu, maksymalnie ruchów, ściąganie dążka dwanaście serii maksymalnie ruchów, przeniesienie hantleka z gumą cztery serie dwadzieścia, dwadzieścia, piętnaście, dziesięć, wiosłowanie z gumą dwadzieścia pięć serii maksymalnie ruchów, narciarz cztery serie maksymalnie ruchów, brzuszki szesnaście serii maksymalnie ruchów, Kaptur, czyli szruksy maksymalnie ruchów i posąg, czyli też osiem serii maksymalnie ruchów. Wszystko jest po maksymalnie ruchów, bo, bo nie mam dużo ciężaru w moim domu i mam mało wyposażenia. I wchodzimy do nóg. Gdzie dzisiaj to robimy? Przysiady dziesięć serii maksymalnie ruchów, wykroki trzynaście serii maksymalnie ruchów, szpagat, czyli takie próba robienia szpagatu minutę. O, odwodziciele na gumie to mamy y, czterdzieści, czterdzieści, trzydzieści. Czyli na gumie mamy osiem serii, mamy czterdzieści, czterdzieści, trzydzieści, trzydzieści, dwadzieścia, dwadzieścia, dziesięć, dziesięć. Łydka osiem serii i mamy znowu czterdzieści, czterdzieści, trzydzieści, trzydzieści, dwadzieścia, dwadzieścia, dziesięć, dziesięć. Mamy wyciągi na prostego dziewięć serii, ugnianie, na, ugnianie z gumą dziewięć serii. I wszystko było maksymalnie ruchów. Cały trening opisany, jakieś trzy minuty. Jest krótszy niż tamten, bo mam mniej sprzętu itp. I mi się siłownia zjebała i musiałem zmienić trochę plan treningowy, to jest taki inny jest. To jest dobry, ale inny. Dobra. Tylko mam pokazać sprzęt i koniec odcinka będzie.
To mój cały sprzęt do treningu w domu. Ten hantelek dwanaście i pół kilo, dwa hantelki dwa kilo, jeden hantelek cztery kilo plus cztery gumy. I to wszystko, co używam do treningu w domu. Na razie, pa.